Cześć, siema widzowie, witajcie w kolejnym odcinku, tym razem z prowincji świata. Na sam starcie mówię, że odcinek miał pojawić się jutro, przecież wczoraj, ale nie pojawił się wczoraj, bo sytuacja na to nie pozwoliła i w ogóle wszystko na to nie pozwoliło i odcinka po prostu wczoraj nie było, a ja też chciałem mieć dzień wolnego i zajmowałem się swoimi sprawami. Moja siostra o tym odcinku mi przypomniała, ale to już była 18 i mi się tego w ogóle nagrywać nie chciało, dlatego odcinek się w ogóle nie pojawił. Dzisiaj nie będziemy podbijać całej Afryki, tylko będziemy podbijać większą część Afryki. Na razie podbijmy sobie, co by tu podbić. Może Kongo, takie małe państewko Kongo. Gabon też. Gwineę też równikową trzeba podbić. Mozambik. Nie przejmujcie się tym, że słychać coś w tle. Napiszcie komentarz, czy słychać coś w tle. Bo ja słyszę, ale to jest z dworu, bo tam dzieci się bawią i ogólnie, wiecie, hałasują, a ja mam otwarte okno. I dlatego tam słychać tak mocno dzieci. W następnym odcinku zrobimy sobie podboje Ameryki. W tym odcinku też w ogóle na tamtej mapie, gdzie są te państwa, co tu są. Polska nie ma tych granic. Bo ja zresetowałem mapę i musiałem tą Etiopią wszystko tutaj na nowo podbijać. Bo tamta mapa, na niej wyszło mi nieudane nagranie. Zacząłem nagrywać po prostu na tamtej mapie odcinek, gdzie te państwa, na przykład tych dwóch państw nie było. Zacząłem nagrywać odcinek tam i okazało się, że on był za długi, bo trwał aż 27 minut. I u mnie jest takie ograniczenie, że powyżej 16 minut się nie da wrzucać odcinków. Dlatego musiałem tamten materiał wyrzucić do kosza, a mi się tamtych państw wszystkich, bo Afryka była podbita i nie chciało mi się ich dawać, więc po prostu zrobiłem nową mapę. Co z tego, że nie ma tych państw. Nawet możemy sobie to teraz naprawić.
Co jest? Nie, mam tego błęda, mam tego błęda, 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 błęda. Napraw się błędzie szybko, no. O. Miałem takiego błęda takiego. Gdzie sobie możemy to szybko podbić. Te prowincje też. O. I teraz. Dzisiaj też nie będziemy podbijać całej Afryki. Na następny odcinek sobie ją zostawimy. Zimbabwe teraz. Bum, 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 bum. Tubudzi. To było tu. Nie, nie pamiętam, czy to było Tubudzi, czy Tubudzi jest gdzieś indziej w Afryce. Też nie pamiętam. Tutaj Czad i Kamerun. W tamtym odcinku sobie podbiliśmy właśnie taki teren, jak widzieliście na początku odcinka. Możecie sobie przewinąć do początku odcinka. Gdzie zrobię te tereny Polsce. Bo muszę zrobić coś superowego. Grodno, Wilno, dobra, bla, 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 u, o, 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 o. I nie będę już rozbierał Niemiec, tylko zrobię Czechosłowację tak na szybko. Oj, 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 wbiłem się trochę w Polskę. Żeby nie było, że mapa jest zresetowana. Jeszcze sobie podbijmy Sudan. O, pyk, pyk. Bostwanę. Zabierzmy tę prowincję RPA, żeby RPA ładnie wyglądało, bo dbamy o porządek w Afryce i na całym świecie. I Madagaskar. Pyk, pyk, pyk. Etiopia zajęła Madagaskar. Dalej jesteśmy na trzecim, nie, czwartym miejscu, jeśli chodzi o ranking prowincji. W tamtym nieudanym nagraniu byliśmy na pierwszym miejscu. Tutaj Wyspa Wiktorii jeszcze. Dobra, teraz ten Niger.
I Liberia. I już graniczymy z Morzem Śródziemnym. Już mamy Morze Śródziemne. Etiopia ma dostęp do Morza Śródziemnego. Tak wyszło. Tak wyszło. Teraz Algeria. Pyk. Myślę, że jeszcze podbijemy te małe państewka i pójdziemy robić coś innego w tej grze. Togo i Ghana. Jeszcze tutaj, bo oni mi zostali. A szybko podbijam, bo nie chcę przekraczać 16 minut. Dobra. I myślę, że tak sobie zostawimy. I w następnym odcinku jakoś to sobie zwiniemy. A teraz chciałbym zrobić coś takiego. Przywrócimy Japan Empire. Do tego celu będę musiał zaatakować obie Koree. Japonia zaatakowała obie Koree. I tak, tej Korei, jak to się mówi, północnej, będę musiał zmienić kolor, bo strasznie podobny ma do Japonii, taki sam. Tego się w ogóle nie idzie rozróżnić. Będę musiał je zmienić. To by tu jeszcze zrobić. Tak jak mówiłem, Chorwacja, Słowenia, te państwa mają się popodbijać. Austro-Węgier nie będę robił, chyba że chcecie, to napiszcie. Kosowo musimy od razu zniszczyć, bo Kosowo to nie jest państwo. Czarnogóra, Macedonia, dobra, bla, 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 bla. O, i Mołdawia. Jeszcze Mołdawia musi być skasowana. Myślę, że tak sobie zostawimy. W tym odcinku to już by było na tyle, taki krótki odcinek. Albo nie, jeszcze sobie coś zróbmy. Piszcie w komentarzu w ogóle, co ja mam zrobić w tej grze. Mam ZSRL, który ma podobny kolor do Mongolii. I będę musiał Mongolii też zmienić kolor. A może jeszcze podbijmy tak Mali. Nikt się nie obrazi, że podbiłem Mali chyba. I Mauritius. Jaka Mauritius? Ma Mauretania. Nie Mauritius.
Jeszcze RPA. Dla pewności, że nikt mi w Dolnej Afryce tu nie przeszkadza, to RPA jest ostatnie. A wy zostawcie łapkę w górę. O, nie powiedziałem wam. Jak tu będą 4 łapki w górę, to robię kolejny odcinek, bo ostatnio prosiłem was o 3 i dobiliście 5 łapek. Za co wam bardzo dziękuję, dlatego ten odcinek się pojawił. Gdybyście dobili 2, to by nic z tego nie wyszło. I pod Warbloxem jest ostatnia rzecz, jaka musi być. Pod Warbloxem musicie dobić 4 łapki w górę i wtedy robię odcinek z Warbloxa. Bo skoro pod prowincję świata dobijecie 5 łap, okej, to dlaczego nie pod Warbloxem? Ja już przestanę żebrać, okej. Te łapki przestanę żebrać, jak zaczniecie dobijać, to przestanę żebrać, proste. To jest czysta logika. To jest naprawdę łatwiejsze od matematyki, a tak dużo osób tego nie robi. Nie wiem, jakby to było, nie wiem, jak 5 matematyk albo takie trudne zadanie, działanie, że masakra. To jest takie łatwe przecież, więc ja już się będę z wami żegnał i pa pa.